Potrzebujesz? Łap, Gumbal.
Co się stało?
Gumbal spadł! Spadł! Już w niedzielę przywitamy nowy sezon, sezon jedenasty w Fortnite. Jeżeli jesteś zadowolony, już się nie możesz doczekać, to zostaw łapeczkę w górę, a jeżeli nie, napisz w komentarzu dlaczego. Na podjęcie decyzji masz pięć sekund. Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem hajtv, a dzisiaj rozpoczynamy maraton filmowy, pierwszy maraton filmowy na moim kanale. A film będziemy sobie ustawiali próg łapek w górę. Zacznijmy od stu lajków. Jeżeli dobijemy sto lajków pod tym filmem, to jutro wrzucam kolejny film na kanał. Filmy na kanale będą się pokazywały w tygodniu szósta trzydzieści, a w sobotę i w niedzielę o godzinie trzynasta zero zero. Zanim przejdziemy do odcinka, no to obiecane sprawy związane z giveawayami. O, troszkę się nazbierało tego. E, słuchajcie, jest giveaway na skina Wondera. Jedyne tylko co musisz zrobić, to napisać w komentarzu skin Wonder będzie mój. Wyniki będą w sobotę. Jako że zbliża się jedenasty sezon, tak jak obiecałem, rozdamy parę karnetów dla moich widzów. Ale nie tak łatwo, nie, ta, nie tak łatwo. Karnety będą bojowe tylko dla osób, które oglądają całe filmy. Mianowicie, na czym to polega? Oglądacie sobie film, cały film i w danym momencie wyświetla wam się jakaś literka na ekranie, wy ją szybciutko zapisujecie, piszecie ją w komentarzu. Następny dzień, czyli w sobotę, kolejny film, oglądacie cały film, wyświetla wam się literka, wpiszecie w komentarzu i osoba, która zdobędzie najszybciej wszystkie trzy literki, wygrywa u mnie karnecik bojowy. Jeśli będzie fajna aktywność, to oczywiście tych karnetów bojowych będzie więcej, ale to wszystko od was zależy. Ja już nie przedłużam, zapraszam do odcinka, bo odcinek jest naprawdę fantastyczny, obejrzyjcie cały odcinek, bo z tymi karnetami bojowymi to może być różnie. Jeżeli będziecie bardzo aktywni, to będzie bardzo dużo takich karnecików do wygrania. Także rozpoczynajmy odcinek. Let's go! Dobra, jesteśmy już w lobby, będziemy budowali Skybase'a z chłopakami. Jest dzisiaj ze mną Seba, Gumbalek i Blamati. Chłopaki, przywitajcie się.
Hej już.
Siema.
No, będziemy próbowali zrobić Skybase'a, mamy świeżutkie konta, więc powinniśmy trafić na początkujących graczy. Zobaczymy, czy nam się to w ogóle uda. Dobra, widzimy się w gierce, let's go. Dobra, jesteśmy już w busie bojowym. Zdecydowaliśmy, że lecimy na rozdroża rupieci, bo mamy tam dużo drewna, dużo metalu, a kamień się zawsze gdzieś dofarmi. Dobra, także, także lecimy tutaj z chłopakami. Jak na razie tutaj nikt nie leci na widmowe, więc będę sam z kimś. Kto leci ze mną? I am noob, czyli Blamati.
Dobra.
Dobra, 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 dobra. O Jezu, ale miałem w... Ja, déjà vu. Ja myślałem, że ktoś mnie troluje. Chodź, Blamati, szybko, zobacz, stary.
Okej. Idę.
Ja nie mogę. Kurde, zobacz.
Mi.
Blamatiemu neta wywaliło?
Ta.
O nie. Ale powrócisz do nas, czy nie?
Nie.
A gadasz z nami.
W ogóle mnie z, z ekipy mnie wywaliło, ale na Discordzie dalej jestem.
Kurde, właśnie widzę, stary, że zlagowało cię. Dobra, teraz musimy przekampić i poczekać na strefę. I od tej strefy, co się zamknie, będziemy się już budować.
Dobra.
Także e, ja bym polecał wejść do jakiegoś budynku i się gdzieś skampić. Najlepiej tutaj przy zalewie. Skampimy się w budynku i poczekamy na chłopów. O, tutaj możemy się skampić. O, tu.
Ja łącznie tysiąc pięćset matsów.
E, ja mam dwa tysiące dwieście.
Ja tak no, tysiąc sześćset.
Wystarczy, spokojnie. Najważniejszy jest chyba metal.
To metalu mam siedemset.
Strzelają do mnie, nie wiem. Nie...
Jeszcze strzelaj, no strzelaj.
E, to jest chłop, tu jest chłop, tu jest chłop, tu jest chłop. O, o, odpuśćmy go, ucieka, uciekajmy przed nim.
Dobra, dobra, dobra.
Po prostu schowajmy się w budynku.
Tutaj. Ja daję biurko po poty.
Gumbal, bo ty też masz chyba problemy z internetem.
No tak trochę.
Ja pierdzielę. Dobra, patrzę przez okienko, czy on tutaj idzie gdzieś. Chyba go nie ma.
Bo my strefy nie mamy, haju.
Tak, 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 wiem, dlatego pchamy się troszkę do przodu. Nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale chodźcie panowie za mną.
Dobra, y, to mów mi, haju, kiedy mam zbudować z tego.
Ja już buduję, ja już tutaj buduję, nie wiem, czy widzicie, czy nie.
Tak, idę.
Ale ta strefa szybko idzie.
No ta, ta akurat jest szybka. Nie wiem, czy nie za szybko.
Ja, ja
Za szybko.
dziesięć bandaży mam. Coś.
Dobra, tylko żeby nas nikt nie podwalił. I jak nas nikt, nikt nie podwali, to bo będzie zarąbiście. Dawajcie, dawajcie panowie. Ja mam dziesięć bandaży też i siorby, także na spokojnie.
Ja apteczkę.
Ja pierdzielę, się stresuję, ten pierwszy mój skybase.
Ja muszę się uleczyć.
Za szybko chyba idę ja. Okej, już się nie da budować, już się nie da budować. Ja pierdzielę, to chyba... Dobra, jesteśmy szybsi, szybsi, dobra. Na spokojnie.
Mam apteczkę jak coś.
Dobra, ja mam bandaży, także też. Chill out.
Ja się muszę tak bardziej podleczyć.
Boję się, naprawdę boję się.
Ale ta strefa mega bije.
A czemu ty, Seba, nie, wyśp- nie, nie wyśpieszysz yy, tej strefy?
O dobra, teraz chyba przyspieszę. pięć, cztery, trzy. No, fart jeden H P.
Ta, serio jeden H P?
No.
<laughs> jedenaście osób, stary. Ej, to się może udać.
My strefy nie mamy jeszcze trochę.
Ta, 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 ta. Tylko ja to specjalnie tak powoli już budowałem. Dobra, mamy strefę. Także chodźcie, cofnijcie się, cofnijcie się troszkę.
Łap apteczkę rzuciłem. A mi Bandaż.
Dzięki.
E, może cofnijmy się troszkę i to zedytujmy. E, tą platformę, tą, pl- tą platformę ostatnią zedytujmy.
Eee,
Chodź tutaj do Seba, stań, stań najbliżej strefy.
Już, już.
rzucisz mi bandaże.
Co mam ci rzucić?
Eee, bandaże.
Tak, tylko żeby nie spadł na dół. Okej. Nie, nie w nas, błagam, błagam gościu. Oni się chyba klepią między sobą jeszcze, nie?
Ja tak na arenach się nie pociłem, co teraz.
Ja pierdzielę. Może budujcie daszki za mną, co? Dobra, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy. O Jezu, ale się bałem, że to zedytujesz i spadniemy. Ja już się stresuję, ja już się stresuję.
No ja też.
Osiem osób przy życiu. Ciągle, ciągle prują do tego jednego gościa.
Ja się nie stresuję.
Nie stresuję się, Gumball, bo ty jesteś odważny.
Jak ja takie coś zrobiłem w siódmym sezonie.
Kurde, Gumball, a to był siódmy sezon, stary. Teraz już prawie jedenasty. Gumball se w, w ogóle swoją stroną idzie. Patrzcie na tego świrka.
Mam już strefkę.
Ta, ta. Ile macie matsu? Bo ja mam tysiaka.
Ja y, tysiąc sto. Znalazłem tutaj podstawę.
Zarąbiście. Ja mam już tylko drewno.
Y, jedna ekipa chyba została.
Ta jedna ekipa. Nie, nie, prują do jednego gościa, stary, non stop. Żeby oni się. Paweł, gościu tam se idzie, stary!
Ja mam jeszcze to. Mogę ich na nich potoczyć.
Rzuć mi bandaże.
Nie, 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 nie rzucajcie. Nie...
Ja potrzebuję bandaże.
Bandaże potrzebujesz? Łap, Gumball.
Tak, tak. Co się stało?
Gumball spadł! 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 Nie, popsułeś wszystko, stary! Gumball! Popsułeś!
Co się stało?
Nie!
Zauważam to.
Zauważą teraz!
A mnie wywaliło, mnie wywaliło w górę.
Gumball, jesteś najgorszy, stary! Nigdy więcej z Gumbalem!
Ja stałem obok ciebie i nagle patrz.
Nie wierzę w to!
Jestem na dole.
Seba, widziałeś to?
No ja to widziałem, no.
Popsuta gra.
Nie! Gumball, nienawidzę cię, stary! O nie! Seba, co z nim zrobimy później?
Nie wiem.
Bana mu chyba dam!
No do bana jest.
Ja pierdzielę!
O nie. Ale nie działa.
Ale chyba oni są, chyba nas nie widzą, stary. Patrz, co oni budują tam.
No to
Jesteś nieogarnięci. Chyba.
Ognista strefa zaraz się dojdzie.
E, Budujcie lepiej tak e, platformy na pół.
Ale to wtedy nie można daszków.
E, można. Tylko no.
Nie no, jak już nas teraz nie zauważyli, to chyba już nie zauważą nas. Czekaj, nie za szybko, za, szyb- za szybko, Seba.
Nie wiem.
Jak to wygramy, to normalnie robię salto.
Ok.
Spokojnie, spokojnie, Seba, spokojnie.
Najlepsze jest to, że my się od, już od Loot Lake'a budujemy.
Ta. Czekaj, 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 jak już będzie tak mini, mini, to budujesz. Oni muszą spojrzeć do góry. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, no, no nie ma szans. Ej, stresuję się, stary, ona się już będzie zamykała za chwilę, stary.
Ty. Oni tak chodzą, nie wiedzą, co się dzieje.
Ta, oni nie wiedzą, co się dzieje, stary. Jo! <laughs> Ale jaja. Gumbal, trzymaj kciuki, bo jak przegramy, to twoja wina.
Ja mam kciuki.
Ja też.
Ja pi...
Gracze.
Ej, spada z wysokości dwadzieścia pięć metry, stary.
Pada.
Metrów.
Beka. Budować?
Ej, jeszcze nie, jeszcze nie. Oni się będą podnosić, stary, teraz. Ej, no, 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 chyba tak. Pa, już się... Ej, zamyka się Seba, stary!
Ty?
No. Co oni tam robią? Pa, oni tam biegają, szukają nas, stary. Strzelają się do siebie.
Ty.
Ty na pewno haju przecież, bo masz tego Batmanka.
O kurde, strzelają w nas.
Podwójne?
E, no, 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 teraz podwójne.
Skolapsowali nas.
Co ty gadasz?
Porzucam to.
Dobra, dobra. Ja pierdzielę. Seba...
Likwidowałem kogoś.
Ta!
Po powaliłem jeszcze.
Powaliłeś, stary!
No.
A ja spadam Batmanem.
Ostatni został. Kto buduje się?
Jeden na jeden jest ten haju.
No co ty gadasz? A ja spadam Batmanem!
Ale masz full leczenia.
Tak, tak, wiem.
Dobra.
Weź tam, oglądaj, oglądaj, co oni robią.
No i siedzi, siedzi w turplu.
Ja pierdzielę. Ej, zanim ja spadnę, to zginę chyba. Siorbę od razu chyba, nie?
No, to, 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 dawaj, dawaj.
Ogniska sobie odpalili.
On sobie ognisko odpalił, G G chyba.
No.
Jo!
Kurde.
Kurde!
trzydzieści H P miał.
trzydzieści H P, ale dziewięć fragów, takie tryhardy były.
Ale dobrze było.
Ale dobrze, bo Gumbal nas zdradził.
<laughs>
Gdyby nie to ognisko, wygraliśmy.
Ta, ja, gdyby nie te ogniska, to by się wygrali.
Nie, oni jeszcze... No, ale...
Ło, co to było? Dobra, dzięki Gumbal, dzięki y, Sebastian i dzięki Blamati, chociaż się wyrzuciło, ale bardzo dziękuję za nagrywki. No, ej, wydaje mi się, że to wyszło zarąbiście, nie?
No, fajnie.
Tylko Gumbal popsuł. Także chłopaki, bardzo wam dziękuję. E, mam nadzieję, że to, kurde, no, to był najlepszy Skybase. Dobra, to tak, także bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, hejo!